Szanowni Państwo, Szpital Ogólny w Kolnie zarządza y, Ośrodkiem Zdrowia w Grabowie. Ma na ten ośrodek umowę y, najmu, więc my wynajmujemy pomieszczenia i tam y, funkcjonuje filia lekarza rodzinnego. Natomiast nie jesteśmy właścicielem tych pomieszczeń i szukanie lekarza rodzinnego tam nie zostało z nami uzgodnione, więc trudno powiedzieć, ja też tą informację otrzymałam w piątek, że gmina Grabowo poszukuje lekarza rodzinnego. Tam rzeczywiście piątki nie są zabezpieczone, jeśli chodzi o tego lekarza, ale w związku z tym, że jest to filia, jest to zgodne z przepisami. Szpital w Kolnie też poszukuje cały czas lekarzy chętnych do pracy i w naszym P O Z-cie, i w P O Z-cie w Grabowie. Natomiast trudno mi się odnieść, czy propozycja, która padła ze strony wójta gminy Grabowo, ma na celu pomoc szpitalowi w zabezpieczeniu tego P O Z-u, czy też są jakieś plany odnośnie zmiany lekarza, bo mówię, my korzystamy z tego w ramach umowy najmu. Dziękuję.